Przetarg na dokończenie remontu torowiska i dróg w centrum miasta ogłoszony. Zadzwonił na policję i oznajmił, że chce iść do kryminału. Czy w mieście pojawi się ulica Nowy Świat? Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w itvm.pl, a to są szczegóły informacji. Tramwaje Śląskie S.A. wspólnie z Mysłowicami ogłosiły przetarg na dokończenie remontu torowiska i dróg w centrum naszego miasta.
Po zerwaniu umowy ze wcześniejszym wykonawcą inwestycji konsorcjum spółek NDI i NDI Sopot, zinwentaryzowaniu prac i zaktualizowaniu dokumentacji, Tramwaje Śląskie i Mysłowice ogłosiły przetarg na dokończenie remontu torowiska i dróg w centrum naszego miasta. Tym razem zamówienie jest wspólne. Część tramwajową sfinansują Tramwaje Śląskie, a część drogową Mysłowice. Cała inwestycja została podzielona na 4 etapy. Wszystkie prace będą na bieżąco kontrolowane przez zamawiających. Termin składania ofert w przetargu minie 16 października. Cała inwestycja ma zostać ukończona w 5 miesięcy od daty podpisania umowy, czyli najprawdopodobniej wiosną przyszłego roku.
Jestem poszukiwany, chcę iść do kryminału. Takie słowa usłyszał w słuchawce telefonu dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Mysłowicach. Stróże prawa szybko potwierdzili ten fakt i spełnili życzenie 36-letniego mieszkańca naszego miasta.
Dyżurny mysłowickiej jednostki odebrał zgłoszenie we wtorek 19 września chwilę po godzinie 12 od mężczyzny, który twierdził, że jest poszukiwany i chce trafić do aresztu. Policjanci, którzy udali się pod adres podany w zgłoszeniu, potwierdzili fakt, że 36-letni mieszkaniec Mysłowic jest poszukiwany i już po chwili spełnili jego życzenie, osadzając go w areszcie. Mężczyzna najbliższych 18 miesięcy spędzi za kratami zgodnie z postanowieniem wrocławskiego sądu. 36-latek poszukiwany był za znęcanie się nad najbliższymi, kradzież, zniszczenie mienia oraz groźby karalne.
Przetarg na przebudowę przejścia podziemnego pod ulicą Krakowską został rozstrzygnięty 5 września, a prace już ruszyły.
Schody w przejściu podziemnym od dawna stanowiły dla przechodniów niebezpieczeństwo. Stopnie się kruszyły, a płyty odpadały. Z tego powodu przejście od długiego czasu było zagrodzone taśmami i barierkami. Renowację schodów prowadzi firma Nutrobud z Krzyżowej. Kwota przeznaczona na inwestycje wynosi 825 tysięcy złotych, a realizacja tego zadania ma potrwać do grudnia 2023 roku.
Na najbliższej sesji Rada Miasta Mysłowice podejmie decyzję w sprawie nadania nazwy wewnętrznej drodze dojazdowej na teren powstającego osiedla Janów Park. Ulica położona między Hutą Amali a Obrzeżną Zachodnią ma nazywać się Nowy Świat.
Potrzeba nadania nazwy drodze wewnętrznej motywowana jest tym, że zjazd na osiedle Janów Park ma być poprowadzony z dwupasmówki, czyli ulicy Obrzeżnej Zachodniej. Nazwa ulicy podkreśla Nazwa ulicy podkreśli nową funkcję wprowadzoną w tym miejscu oraz jest przenośnią ukazującą zmianę zdegradowanego i opuszczonego miejsca w nowoczesne osiedle mieszkaniowe, będące nowym światem. Czytamy w uzasadnieniu uchwały. Radni podejmą decyzję w sprawie nadania ulicy nazwy Nowy Świat podczas sesji, która odbędzie się 28 września.
To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Słoneczna ławka na Winklu. 98. wystawa drobnego inwentarza już za nami. Pamięć o Stanisławie Padlewskim ciągle żywa. Słoneczna ławka solarna została zamontowana na placu na Winklu. Altanka pojawiła się w tym miejscu dzięki inicjatywie Rady Dzielnicy Larysz-Hajdowizna, która zakupiła ją z funduszy pochodzących z rezerwy celowej na rok 2023 w kwocie 25 tysięcy złotych.
Nie tylko można na niej wypocząć, ale i podładować urządzenie mobilne. Plac na Winklu, który mieści się w dzielnicy Larysz-Hajdowizna, wzbogacił się o ławkę solarną w kształcie altanki, na której zamontowano panele fotowoltaiczne. To przykład na to, że element małej architektury nie musi być nudny. Altanka wygląda nowocześnie, a do tego jest funkcjonalna. Energia pozyskana z paneli fotowoltaicznych umożliwia podładowanie urządzenia mobilnego poprzez dwie ładowarki indukcyjne lub gniazda USB. W drugim przypadku kabel pozostaje już w gestii użytkownika. Altanka pojawiła się na placu na Winklu dzięki inicjatywie Rady Dzielnicy Larysz-Hajdowizna, która zakupiła ją z funduszy pochodzących z rezerwy celowej na rok 2023 w kwocie 25 tysięcy złotych. Już wkrótce w jej sąsiedztwie stanie także mini tężnia solankowa, która wygrała w siódmej edycji Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego. W przyszłości po drugiej stronie placu Rada Dzielnicy planuje także montaż nowoczesnej altany wypoczynkowej i bramek do piłki nożnej. Środek natomiast pozostanie pusty, aby móc na nim urządzać imprezy. Warto więc docenić działania na rzecz mieszkańców i nie niszczyć zamontowanych sprzętów, aby służyły wszystkim na długie lata. Niestety, zaledwie kilka dni od pojawienia się na Winklu, altanka została już popisana.
W zeszły weekend w kosztowskich ogrodach farskich mysłowiczanie mieli możliwość bliskiego przyjrzenia się najokazalszym gatunkom drobnego inwentarza. Wszystko za sprawą wystawy, która po raz 98 została zorganizowana przez Mysłowickie Stowarzyszenie Hodowców Drobnego Inwentarza.
Wystawa, która odbyła się pod honorowym patronatem prezydenta miasta Mysłowice Dariusza Wójtowicza, miała na celu zaprezentowanie najbardziej dorodnych okazów zwierząt takich jak króliki, kury, kaczki czy gołębie. Hodowcy drobnych przyjaciół zdobyli nagrody za swoje najlepsze czempiony. Warto pamiętać, że zwierzęta to nie tylko część łańcucha pokarmowego, ale również niesamowicie interesujące stworzenia, będące dla wielu ludzi najlepszymi przyjaciółmi. Szanujmy je wszystkie, duże i małe, aby w przyszłości mogły się nam odwdzięczyć.
Klub Silesia Volley wraz z miastem Mysłowice zorganizowali po raz 21. Memoriał Stanisława Padlewskiego w piłce siatkowej młodziczek, kadetek, juniorek i drugiej ligi. W turnieju uczestniczyło 20 zespołów i ponad 250 zawodniczek. W miniony weekend w hali Mosiru na Bończyku odbywał się 21. Memoriał Stanisława Padlewskiego, założyciela sekcji siatkówki w naszym mieście, wieloletniego dyrektora szkoły na Górce i prezydenta Mysłowic, który zginął tragicznie w 2002 roku. Na wydarzenie jak zwykle zaprosił klub Silesia Volley.
Cały turniej był rozgrywany w trzech kategoriach wiekowych: młodziczki, kadetki, juniorki. W sumie 20 zespołów, ponad 250 zawodniczek.
Mysłowickie młodziczki zajęły drugie, a kadetki czwarte miejsce. Najlepiej spisały się jednak juniorki.
Zawody były rozgrywane 2 dni. W piątek wszystkie kategorie rozegrały dwa mecze, w sobotę trzy. W juniorkach udało się dziewczynom zająć pierwsze miejsce, także Mysłowice zwyciężyły.
W niedzielę odbył się także turniej zespołów drugiej Ligi Kobiet, w którym Silesia Volley wywalczyła drugie miejsce. 21. Memoriał Stanisława Padlewskiego okazał się zatem bardzo udany dla naszych zawodniczek. Był również rekordowy pod względem liczby uczestniczek, ale co najważniejsze, udowodnił, że pamięć o Stanisławie Padlewskim wciąż jest żywa. I to była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął tydzień. Za dzisiejsze spotkanie bardzo dziękuję i zapraszam już za 7 dni. Do zobaczenia.